Bądź nadzwyczaj drobiazgowy, aż do sztywnej formalności. Bądź niezwykle tajemniczy, aż staniesz się niezgłębiony. W taki sposób możesz stać się panem losu swego przeciwnika. Aby uniknąć tego, co silne, trzeba uderzać w to, co słabe. Ci, którzy potrafią postępować niekonwencjonalnie, są nieskończeni niczym niebo i ziemia, niewyczerpani niczym wielkie rzeki. Gdy nadchodzi ich koniec, zaczynają się znowu, jak dni i miesiące. Umierają i rodzą się na nowo, niczym cztery pory roku. Dowodzenie to kwestia inteligencji, wiarygodności, sprawiedliwości, odwagi i autorytetu. Człowiek bez strategii, który lekceważy sobie przeciwnika, nieuchronnie skończy jako jeniec. Ludzie, którzy mówią pokorne słowa, nasilając przygotowania do wojny, mają zamiar zaatakować. Ludzie, którzy mówią pewnie i posuwają się agresywnie naprzód, mają zamiar się cofać. Mądry generał usiłuje wyżywić swoich ludzi z ziemi nieprzyjaciela. Każdy buszel jedzenia odebranego wrogowi wart jest 20 przyniesionych z domu. Jeśli nie znasz planów swoich rywali, nie stworzysz dobrych przymierzy. Kiedy nieprzyjaciel atakuje, cofamy się. Kiedy nieprzyjaciel zatrzymuje się, nękamy go. Kiedy nieprzyjaciel chce uniknąć bitwy, atakujemy. Kiedy nieprzyjaciel uchodzi, następujemy za nim. Nie ma nic trudniejszego niż walka zbrojna. Rosną w siłę ci, którzy czekają na wroga ciągnącego z daleka. Wypoczęci oczekują zmęczonych, najedzeni oczekują głodnych. Jest 5 sposobów na zwycięstwo. Wiedzieć, kiedy walczyć, a kiedy nie walczyć. Umieć wykorzystać różnice w liczebności wojsk obu stron. Sprawić, by od szeregowca po władcę wszyscy mieli wspólny cel. Być gotowym, aby zaatakować nieprzygotowanego wroga. Posiadać generała, który jest zdolny, oraz władcę, który się nie wtrąca.
Na wojnie chodzi o zwycięstwo, nie o upór. Są drogi, którymi nie należy podążać, armie, których nie należy atakować, fortece, których nie należy oblegać, terytoria, o które nie należy walczyć, zarządzenia, których nie należy wykonywać. Szybkość jest duszą wojny. Wykorzystaj swoje szanse, zanim przeciwnik osiągnie gotowość. Korzystaj z tych dróg, które będą dla niego zaskoczeniem. Otoczony obmyślaj plany. Zagrożony śmiercią, walcz. Zauważenie zwycięstwa, gdy jest ono widoczne dla wszystkich, to nie sztuka. Podniesienie włosa nie wymaga wiele siły. Dostrzeżenie słońca i księżyca nie wymaga ostrego wzroku. Zaś usłyszenie pioruna nie wymaga czujnego słuchu. Tak jak strumień szuka swojej drogi w górach, tak wytrwały strateg odnajduje błędy i słabości wroga, by odnieść zwycięstwo. Zwyciężają ci, którzy wiedzą, kiedy walczyć, a kiedy nie. Twoim celem musi być zdobycie wszystkiego, bez zniszczenia czegokolwiek.